Co poczujesz, gdy oznajmią Tobie, że wcale sam nie jesteś na tym globie? Czy to Cię ciekawi, a może bawi? Bo tylko w bajkach i filmach tak jest, prawda czy nie? Jak tobie wydaje się, czy to możliwe, że w takim ogromie wszechświata nieskończoności tylko człowiek gości? Chyba nie. Prawda czy nie? Czy filmy prawdę opowiadają i o czymś nas informują, że inna prawda jest, ale jaka? Czy Ty to czujesz? Czy Ty to wiesz? A może nie obchodzić się? Z gwiazd może już ich spotkaliśmy, może gdzieś w odległej przestrzeni. Bardzo dobrze się znaliśmy. I Obraz rzeczywistości.